Kurde. Nie mogę wycelować.
Bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Siemano, siemano, z tej strony Pszczoła, czyli wasz przyszły...
Siemano, siemano, z tej strony Pszczoła, czyli wasz przyszły ulubiony youtuber. Mam nadzieję, że ulubiony i mam nadzieję, że przyszły. O, jaka ładna pani.
O, jaka ładna pani.
Miałem dziś trochę pojeździć tak luźno po Toruniu, bo w Toruniu mieszkam i powiedzieć, o czym będzie vlog, ale nadarzyła się okazja, ponieważ kolega, który również na motorach jeździ, widział mój filmik, powiedział, że mu się bardzo, bardzo mu się spodobał, no i napisał, że też by taki chciał. No to stwierdziłem, że to jest fajny pomysł, żeby pojechać, zrobić pierwszego vloga u niego, no i coś tam nagrać, także jedziemy w trasę, jest dzisiaj piękna pogoda, słoneczko grzeje. Ja tylko wbijam na stację po paliwko, no i lecimy do Leszna, do Wielkopolski, także trochę przed nami drogi jest. No to co, lewa w górę. Siema byku.
Siema, siema.
Ty co, nie bierasz się?
Pasuje pogoda dzisiaj, nie?
Zajebista. Zobacz to, ile mam nawozu.
No.
Masakra. Zjadę sobie do garażu może, do cienia. Na słońcu był cały dzień. Ja pierdzielę. Ojej. Siemano, Marys.
Siema, siema. A to jak to tu nagrywasz do góry?
Nie, nagrywa się tak.
Aha, no.
Tylko że tu jest tak do kitu, to muszę zmienić mocowanie, bo tu jest... Widzisz, to jest przez te pałąki, ale wiadomo, że te wszystkie mocowania zawsze są takie do kitu, że to właściwie nic nie daje, a tylko przeszkadza.
No, no, no.
Także muszę zmienić to. Dobra, ja to wyłączę nagrywanie na razie. Ciach.
No dobra, fajnie. Musimy nagrać jeszcze raz, bo oczywiście jestem dzbanem, nie włączyłem dźwięku.
Jestem dzbanem, nie włączyłem dźwięku.
Także Borys, widzę, że tu masz fajne maszynki, także dawaj coś o nich opowiedz.
No ta zielona bestia to jest Kawasaki ZX-6R.
Czyj? Twój, mamy, taty?
To jest mój motocykl, przygotowany już na ten sezon. Ostatnio ogólnie maszyna z klasy 600, co miała 599 dokładnie centymetrów sześciennych silnik.
Mało. No, ale to tak więcej niż pół litra.
<laughs> No, późniejsze już wychodziły 6 czy 6. No to jest 2015 rok. No i co, no wszystko zrobione pode mnie.
Mhm.
Sportowy układ wydechowy Akrapa, który już bez mapowania silnika daje plus 8 koni do tego modelu. Do tego jeszcze sportowy filtr powietrza, wszystkie oleje, płyny wymienione.
Mhm. Dobra panie, mów od razu, ile to jedzie i tyle, tylko teraz niech mama nie ogląda, bo wiesz, się przerazi.
<laughs>
I to jedzie 50 na godzinę, spokojnie.
Nie, w serii to się rozpędza do 250 na godzinę.
Do 23, tak dokładnie, no tak było.
<laughs> No z tymi modyfikacjami teraz no trochę więcej pewnie, ale jeszcze jej nie wyprowadziłem na spacer.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Widzę, że to jest sporo modyfikacji, jak jeszcze będziesz modyfikacje robił.
To jest amortyzator skrętu, nie?
Amortyzator właśnie skrętu.
Olinsa.
Jeśli chce się... Tu akurat w tym modelu on jest seryjnie montowany.
Mhm.
Jeśli chce się do motocykla osobno taki amortyzator skrętu, trzeba 1800 zł minimum położyć, nie?
No ale ciebie stać, człowiek.
Ta, no. Ta, no. Będzie zmieniany łańcuch, bo jedynie to jest jedyna rzecz, która została po poprzednim właścicielu.
O. Mhm.
No ale jeszcze jest ok, także
Taki jakiś czarny, taki wyblakły. Jaki będzie teraz?
no będą zmieniane przełożenia, będzie złoty łańcuch.
O, no to ładny złoty łańcuch. Niektórzy noszą na szyi złoty łańcuch, a ty będziesz nosił na motocyklu. No o to chodzi.
No i będzie żółw.
O to chodzi. Zielonkawy, bardzo ładny kolorek. No bardzo ładny kolorek.
Będzie się wyróżniać na pewno na drodze.
No dobra, to teraz mów teraz, ile to będzie jechało, ile to będzie miało bardziej koni, o. Albo ile planujesz, o, właściwie ile planujesz.
W serii
W serii ten motocykl ma 128 koni, o ile seria jest zdrowa.
Mhm.
no ten motocykl nie ma dużo przejechane, był dbany. No, poprzedni właściciel też o niego dbał, także podejrzewam, że te 128 koni jest.
Panie, Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Z modyfikacjami typu układ wydechowy, który daje plus 8 koni i sportowy filtr powietrza. Myślę, że tu na tą chwilę siedzi jakieś 135.
Mhm.
135, 137. Planuję jeszcze zrobić ten mapę silnika całą pod ten układ wydechowy, pod benzynkę nie 9,5 oktanowość, tylko 9,8. Podniesie to trochę moc, myślę, że do 145 może da radę wyciągnąć.
No to na bułki idealny, albo na mszę w niedzielę. Pięknie, pięknie, pięknie. No dobra, a mów, co tu stoi obok, bo też tu taka maszynka fajna stoi. Co to jest?
A obok stoi motocykl taty, Ducati X Diavel z 2020 roku.
Co to jest?
Z silnikiem 1200 cm3.
Mhm. Mało, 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 jeszcze mało.
<laughs> Ogólnie motocykl na pasku, jaka taka ciekawostka, nie ma łańcucha tradycyjnie. No i rozbierałem go, bo cały wydech, który tutaj przychodził, jest przecięty w pół, wyczyszczony z katalizatorów, ze wszystkich wypuszczeń.
No właśnie widać właśnie, że jakiś tu mietek działał.
<laughs> No i będzie strzelał.
No i co tam jeszcze?
No i z tyłu tablica też w serii przychodzi na oponkę. Będziemy przerabiać, będzie obok z tej strony, nie?
Mhm.
Także będzie ładnie kapeć całe widać.
O panie, no tak to po nas. No to pięknie, no to bardzo ładnie, to co, wszystko mamy, obejrzeliśmy, zobaczyliśmy. Kawkę jeszcze musimy wypić, nie wiadomo jak to Kawasaki.
No jak?
Kawkę po japońsku.
I trzeba kręcić.
No i co, bierzemy się do roboty. O, i tego właśnie nam brakowało. I teraz to będzie sztos. Musimy go tak ustawić. A weź stań przy motorku. Zobaczymy, jak cień dajesz. Trochę jeszcze nie, ale dobra, spoko. Może bliżej damy. O. Możemy pochylić trochę? Możemy, nie? Czy nie?
Co może?
Możemy pochylić?
Tak, tak, tak.
No to kurde, trzeba stronę.
Tu możesz tak, tak.
To w drugą stronę, wiesz co? Może odbijemy z tym?
Dobra, dawaj!
Dzięki
No, ja dzięki.
za wszystko. Do zobaczenia. Do widzenia.
Narka.
Może kiedyś się spotkamy na trasie. Siema! Właśnie mnie jakiś tutaj kolega wyprzedził. Zasuwa! Honda szybsza niż wygląda, tu widzę, jedzie przede mną. No nieźle, kolego. Siemanko. Właśnie do Torunia wjechałem. Jadę sobie przez bulwary wiślane. Taką paradę sobie zrobimy. A co do samych nagrań z Borysem, było bardzo fajnie. Sobie pogadaliśmy, nagraliśmy co chcieliśmy. Super to myślę, że wyjdzie. No właściwie już część wyszła, bo to, co teraz mówię, już było filmikiem poprzedzone. Także fajnie, że już mamy to z głowy. No, a za tydzień w piątek o tej samej porze wleci klip, który wspólnie z Borysem i z jego kawusiem nagraliśmy. Także zachęcam, żebyście czekali, oglądali i też w miarę możliwości udostępniali, lajkowali. No, także fajnie, że jesteśmy po pierwszym materiale. Oby było jeszcze lepiej. No i co? Spoko jest i co? Ekipa lewa w górę. Proszę, proszę. Zmieścimy się. Wszyscy. Ulica jest szeroka, jestem chudzinka.